Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, jeżeli oglądaliście ostatniego vloga, to wiecie, że właśnie skończyłem pobyt w Coventry i przeniosłem się do, w sensie przewieziono mnie do Londynu, gdzie dzisiejszy zaczynamy vlog. Jest tak dosyć, że tak powiem, rzeźko, a zostawiłem kurtkę w Coventry, w związku z tym załadowałem się w dwie bluzy, żeby jakoś strasznie nie zmarznąć, bo chcę trochę pochodzić po Londynie, żeby coś dla was nagrać. Więc mam nadzieję, że coś pooglądamy. Długo to nie będę, bo mam tylko po prostu dwa spotkania, więc je załatwię, nakręcę parę zdjęć i jutro z rańca mam samolot dalej do, w sensie do Warszawy, do Polski. No więc zobaczmy trochę londyńskich klimatów. O, słoneczko, jak ładnie. Jedziemy. Więc słuchajcie, chyba trafiłem do jakiejś chińskiej dzielnicy, albo przynajmniej mają jakieś chińskie święto ulicy i wygląda to bardzo ładnie, ale nie to chciałem powiedzieć. Chciałem powiedzieć, że zawsze mnie zadziwia, że w tej Anglii, gdzie jest teraz dwanaście stopni, ja mam dwie bluzy, podkoszulkę i kaptur na głowie, teraz zdjąłem, żeby jakoś lepiej wyglądać. Jest mi strasznie zimno, po prostu oni tu wszyscy łażą z krótkimi, wiecie, rękawkami, w gołych nogach. Ja nie wiem w ogóle, albo oni mają po prostu jakąś inną odporność, albo inny w ogóle, nie wiem, układ natury. No gratuluję. To nie jest kraj dla mnie, idę jeszcze coś zobaczyć i będziemy jechać dalej. Moi drodzy, no strasznie jest zimno. Muszę już lecieć, bo mam zaraz spotkanie, więc do metra yy, i idę zobaczyć moich znajomych, a potem wracamy, więc będziemy oglądać powrót do Polski, potem pewnie coś w Polsce. Yy, Nie mam pojęcia w ogóle, czemu wam to mówię, no ale tak wam mówię. Lecimy.
Więc moi drodzy, to już Polska. Po powrocie z Wielkiej Brytanii ruszamy w trasę. Już się nie wstydzę. Właśnie jadę do Kielc, gdzie mamy dzisiaj wieczorem pierwsze spotkanie na tej trasie, więc ekscytacja jest milion, stres jest milion i w ogóle po prostu wszystkie możliwe stany są milion albo miliard. Jedziemy, zobaczymy jak będzie to pierwsze, a potem w ogóle cały miesiąc na trasie. Bardzo się z tego cieszę. Dajemy! Dzień dobry. Więc słuchajcie, no więc przyjechaliśmy do y, Kielc. To jest jakieś centrum kongresowe, nigdy tu nie byłem w życiu. Tak to widzicie wygląda. A tu jest scena, jest w ogóle taka super. Yy, nie wiem, czy mogę wam zdradzić różne szczegóły, bo to będzie puszczane, jak jeszcze niektórzy nie będziecie na trasie. Yy, więc nie mogę wam powiedzieć trochę, o co tu chodzi. Tam jest taka szafa, tam są oni, yy, tam są następni oni. Ale nie powiem wam, w czym rzecz, bo no właśnie, bo część z was dopiero to zobaczy później. Więc nie będę wam robił w sensie psuł niespodzianki. Szykujemy się, będzie teraz próba do naszego pierwszego spotkania. Więc właśnie nagrywam, więc nie mów. Słuchajcie, bo zaraz zaczynamy. Nie, nie, teraz się zachowuj się tak stosownie. Widzicie tutaj, chciałem wam tylko pokazać wdzianka takie różne, ekipowe. Tu jest Aguń. Jasiek oczywiście jeszcze jest nieubrany jak zawsze. Ale mam nadzieję, że zdążymy, bo za chwileczkę idziemy. No ale to zróbcie układ jakiś, no.
Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, uwaga, uwaga, teraz będą tak zwane sceny łóżkowe w tym vlogu. Wiem, że niektórzy bardzo lubicie sceny łóżkowe w moich vlogach. Jest poranek, właśnie się obudziłem. Jesteśmy... Gdzie to jesteśmy? Czekajcie. W Białymstoku. Kochani, ten pierwszy dzień naszej trasy, w sensie wczoraj, tam znaczy przedwczoraj w Kielcach, był taki zamieszany, że tam po prostu nie zdążyłem nic nagrać. Tylko widzieliście po prostu, jak wszedłem, pokazałem wam tylko, jak wygląda sala, już potem nic więcej, bo musieliśmy to wszystko ogarnąć. Jesteśmy już po drugim, yy, po drugim, po drugim dniu w Białymstoku, w sensie drugim dniu trasy, pierwszym dniu w Białymstoku. Przepraszam, jest rano, nie wiem w ogóle, co mam mówić. Dzisiaj jest drugi dzień w Białymstoku, właśnie się obudziłem, mamy dzisiaj wieczorem drugi jeszcze, jeszcze koncert i głoszenie.
A ja się muszę doprowadzić do jakiegoś stanu używalności. Ale tak się chciałem z wami przywitać po prostu z rana, z pościeli białostockiej. Jedziemy z tym dniem, ale ja myślę troszeczkę się jeszcze tutaj, jeszcze, jeszcze pięć minutek.
Więc słuchajcie, bo my mamy taki teraz momencik, że jest po prostu chwila wolnego, taka sekunda i żeśmy poszli zobaczyć ten. To się... Co poszli? Przyszłem ze samochodu. No, więc poszliśmy zobaczyć rynek i zobaczcie, chciałem wam przedstawić wszystkich. Uwaga, tutaj są wszyscy. O, a tutaj się piękna się jeszcze chowa. Widzicie, to jest tak naprawdę prawie cała ekipa, brakuje jeszcze tylko jednej osoby, nie?
Tak. Czy dwóch?
E, czy, jak, czy kogo jeszcze?
<laughs> Dwóch.
A, bo jeszcze Pawła nie ma.
Z Ma- Pawła.
No tak, ale to są prawie wszyscy, widzicie. Tak, kochani, wygląda ta dziwna grupa, która robi, e, już się nie wstydzę. Trzy zdjęcia z Białegostoku, w sensie z rynku i jedziemy e, robić dalej trasę. No to zobaczcie. No więc słuchajcie, idziemy w tym Białymstoku. Po prostu chciałoby się powiedzieć, że piździ jak w Kieleckim, ale jest zimno jak w Podlaskim, a jeszcze nie mam kurtki. Bo jak pamiętacie, mówiłem wam, zostawiłem w Anglii, ale mam nadzieję, że mi odeślą. I to idziemy, idziemy, Jaga mówi, tu jest taki mural, taki piękny mural, musisz go zobaczyć. I to jest taki mural, słuchajcie, z babcią. Rzeczywiście jest ładny, ja już go widzę. Gdzie jest napisane, wyślij pocztówkę do babci. Więc kochani, zachęcam was, jeżeli ktoś ma jeszcze babcię, bo moje obydwie babcie już są w niebie, e, więc do, do, nich, do nich dosyć łatwo wysłać pocztówki, wystarczy się pomodlić. Ale jeżeli macie babcię jeszcze na tym świecie, wyślijcie im pocztówkę, jeżeli nie macie z nimi kontaktu. Na pewno się ucieszą, ale rzeczywiście śliczny jest ten mural. Zaraz go zobaczycie. Ale że słoneczniki w centrum miasta na rondzie? Słuchajcie, no próbuję ich wszystkich namówić, żebyśmy sobie zrobili zdjęcie przy dumni z Białegostoku, ale oni chyba nie są dumni z Białegostoku. Ja jestem bardzo dumny. O, są, widzicie. Więc tutaj teraz wszyscy, widzicie, jesteśmy tutaj. Ło! Żeby było widać ten napis. Dumni z Białegostoku. Uwaga, jesteśmy bardzo wszyscy dumni z Białegostoku. Nawet Jasiek, który jest tam, jest dumny z Białegostoku. Słuchajcie, to jest taki świat, którego ja nie rozumiem w ogóle. To jest taki świat tajemnica. Widzicie, to jest taki świat. O, ona ma takie różne rzeczy. Zobaczcie, tutaj ma taką całą. Tu ma taki miliard jakichś takich tych. Ten ma tam swój świat, widzicie? Każdy ma swój świat. O, tu są jeszcze... Tu, tu, tu jest świat.
To jest mój świat. Proszę to pokazać. A, ty nie możesz tego, dobra. Czekolada to jest mój świat, właśnie.
O, widzicie, no.
Czekolada.
Ja to po prostu wychodzę, drapię się po głowie i jestem gotowy. A to mi się taka kulka bardzo podoba, słuchajcie, nie wiem, czy widzieliście, wy to się pewnie znacie, w sensie dziewczyny się znacie. To jest taka kulka, co się... O.
A czy zrobiłaś nano?
A to jest takie sympatyczne bardzo.
No kazałeś mi nano zrobić.
Mikro powiedziałem.
Ło, jak to fajnie pachnie.
Nie, powiedziałeś nano.
Powiedziałem mikro.
Nie kłóć się na wizji, bo to pójdzie do vloga.
Bardzo dobrze.
Nie wiem, gdzie mam resztę tego.
Jasiek, y, możesz odłączyć prostownicę,
To jest...
Tak widzicie,
proszę, żebyś się nie poparzył.
Już dwa zdjęłaś.
wyglądają przygotowania do yy, tego występu, który jest za dwadzieścia minut. Widzicie, gotowość jest pełna. No właśnie. To zobaczyliście. Może więcej już nie, nie będę wam pokazywał, żeby nie było siary. O, słuchajcie, tam Aga, widzicie, z tyłu przechodzi, bo ona bardzo chciała być w kadrze. Dlatego, że Aga ma takie pragnienie, które mają pragnienie prawdopodobnie wszyscy, którzy są tutaj, bo od początku, ja ciągle słyszę po prostu od początku spotkania, pokaż nas, pokaż. Więc ich teraz zobaczcie! Moi drodzy, to nie jest powtórka, bo ja wiem, że wy to przed sekundą widzieliście, ale widzieliście z wczoraj. To nie są ci sami ludzie, tylko jest następny wkład w Operze Białostockiej, ale oni również dzisiaj od samego początku mnie ciągle prosili, pokaż nas, pokaż, pokaż. To ich zobaczcie! Więc moi drodzy, przepraszam, tylko przełknę. Serdecznie was pozdrawiam z trasy. Jestem już w ogóle w drodze do Szczecina, to znaczy, że wczoraj była Bydgoszcz jeszcze, czyli Wielbienie, ale to będzie w następnym vlogu. Natomiast trzeba by w tym vlogu zrobić jakieś gadanko. No i taką mam jedną myśl, która mi się myśli. W ogóle to jest strasznie zimno. W ogóle jest, słuchajcie, sześć stopni jest. Yy, mam kawę na szczęście, więc nie jest tak źle. Nie jest może jakaś wybitna, ale, ale jest kofeina. Przepraszam, rozpraszam się, już gadam. Kochani, taką mam myśl dzisiaj yy, w tym vlogu. Myślę, że w ogóle bardzo ważną. Yy, jesteśmy już w trasie ponad tydzień. Będziemy jeszcze kolejne trzy tygodnie, chyba nawet prawie cztery, bo to mamy ponad miesiąc yy, tą trasę. I muszę wam się przyznać, że to jest bardzo ciekawe doświadczenie, w takim sensie yy, jesteśmy od tygodnia na kupie razem. Oczywiście nie cały czas, ja tam czasem wracam do Warszawy na moment, jak była taka okazja, ale teraz będzie w ogóle tak, że przez prawie chyba dziesięć dni będziemy w kółko razem. Yy, I to jest o tyle fajne, że jak się jest w różnych, w różnych miejscach, jak się jest ciągle z tymi sami, z tymi samymi ludźmi, no to oczywiście wychodzą super sprawy, bo się bardzo lubimy i w ogóle to jest po prostu najlepsza ekipa świata, ale jak to ze wszystkimi ludźmi na świecie, są też oczywiście trudności, problemy i tak dalej. I to jest w ogóle bardzo ciekawe się temu przyglądać.
Jak ktoś ma na przykład słabszy dzień yy, i nie wiem, wszyscy mają dobry dzień, a ten ktoś jest jakiś taki ponury, albo coś się komuś dzieje, albo ma jakiegoś focha, albo kogoś coś boli na przykład i zwyczajnie fizycznie nie daje rady, jakby odstaje od reszty, potem nadgania i tak dalej. No tak jak to, kochani, w każdym byciu razem. Każdy z was to żyje w rodzinie, każdy z was to jest w jakiejś wspólnocie, kto ma ludzi bliskich, to wie, że tak jest. No nie zawsze jest różowo, czasem jest trudno. I jest bardzo ciekawe też obserwować, jak ludzie reagują na te swoje stany, że niektórzy strzelają focha, ktoś się odcina, ktoś mówi nie denerwuj mnie, nie pytaj mnie, ktoś nie chce, żeby się wtrącać w jego sprawy i tak dalej. Bardzo to jest w ogóle piękne i takie życiowe. Strasznie kocham tych ludzi, ale jesteśmy tacy jak wszyscy ludzie na świecie, nie? Czasami bywa, bywa niełatwo. I tak sobie, kochani, pomyślałem, patrząc na, na, na nasze różne reakcje, yy, o takiej jednej prostej rzeczy. Moi drodzy, najgorszą sprawą w byciu z drugim człowiekiem, znaczy nie, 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 nie najgorszą, no ale w sensie jedną z rzeczy, która psuje bycie z drugim człowiekiem, nie jest to, że się ma właśnie słabe momenty. Nie jest to, że są momenty, nie wiem, cierpienia, choroby, depresji, smutku, po prostu słabego dnia, nie. Tylko najgorsze jest to, jak się w tym wszystkim próbujemy tak schować i nie dajemy drugiemu człowiekowi do tego dostępu. I rozumiem, że czasem to jest oczywiście taka obrona, bo ktoś jest na przykład zbyt natarczywy i po prostu mówimy daj mi spokój, bo ja się muszę zająć sam sobą. I to jasne, że to może być ciężkie, kiedy ktoś nas ciągle męczy. Ale kochani, jak patrzę na ludzi, jak patrzę na swoje relacje, też patrzę na moich braci, patrzę na moich przyjaciół i tak dalej, to kochani, wtedy nam się psują, tak naprawdę psują relacje, kiedy się chowamy, kiedy uciekamy. To jest coś, co, oni, co się nazywa bardzo często w związkach na przykład tak zwanymi cichymi dniami, co nie? Czyli pokłócimy się, albo jest jakaś wielka tam yy, wojna i potem przez, nie wiem, parę dni, tydzień, miesiąc ludzie najeżą się, nastroszą się i żeby nie powodować większego konfliktu, no to się odcinają od siebie. Kochani, to donikąd nie prowadzi. Oczywiście jest takie odcięcie się od siebie, gdzie mówimy, okej, bardzo świadomie, w takim sensie nie to, że się na ciebie obraziliśmy, tylko mówimy, dajmy sobie, nie wiem, parę dni, ja zajmę się swoimi sprawami, zajmę się sobą, spróbuję trochę przemyśleć, co się we mnie dzieje, potrzebuję dystansu, ale to nie jest na obrażeniu się i na fochu, tylko po prostu na bardzo konkretnym zajęciu się sobą i swoimi, nie wiem, emocjami, odczuciami, tym, co nam się dzieje. A zupełnie co innego, jak się to robi w taki sposób, że no właśnie, zamknę się, obrażę się, zasklepię się w sobie i po prostu nie daję ci dostępu do siebie. Z czegoś takiego to potem absolutnie nic nie wychodzi. Kochani, ciche dni w relacjach, w miłości, w przyjaźniach donikąd nie prowadzą. Mówię, czasem dystans i przestrzeń jest potrzebna, to jasne, ale one nie mogą być zamknięciem się na drugą osobę. Bardzo mi się podoba wśród nas, że czasem mamy jakieś tu trudności, nie? Ale właśnie dajemy sobie dosyć szybko do siebie dostęp od razu, nie? Jakby mówimy, nie, nie zatrzymuj się w tym.
Nie zasklepia się w tym, nie wiem, poczuciu zranienia, ukłuciu smutku, czy w jakimś tam, nie wiem, poczuciu, że coś jest beznadziejnie, nie? Tylko okej, jak się potrzebujesz posmucić, to się posmuć, ale daj nam też dostęp do tego, jakby nie odcinaj się od nas, nie? Tylko tak się buduje w jedyny sposób prawdziwe relacje, prawdziwe przyjaźnie. Inaczej to się rozsypie. Moi drodzy, pamiętajcie o tym. Jadę dalej, jadę dalej, bo czeka Szczecin, ale to zobaczycie tam w następnych vlogach. A wy na końcu sobie teraz jeszcze popatrzcie na klaskanie z Warszawy, bo jeszcze były dwa spotkania w Warszawie w zeszłym tygodniu i zrobiliśmy szybkie klaskanie i po tym klaskaniu yy, będzie już koniec yy, tego, tego vloga. Popatrzcie. Więc moi drodzy, trafiliśmy w końcu do Warszawy na naszej trasie, do Palladium, gdzie spotkaliśmy się dzisiaj z cudowną grupą ludzi i oni od samego początku spotkania po prostu ciągle proszą, pokaż nas, pokaż. No to ich zobaczcie! Moi drodzy, więc po raz kolejny was pozdrawiam serdecznie z Palladium. To nie jest wczorajsze spotkanie, tylko to jest kolejny wkład ludzki, który jest dzisiaj w Teatrze Palladium. Oni od samego... <clears throat> Nie, nie oni. Oni od samego początku mnie prosili po prostu już nawet przed na ulicy jeszcze. Ale pokaż nas, pokaż. No to ich zobaczcie! Moi drodzy, naprawdę zima jest straszna, w sensie, znaczy nie, nie ma jeszcze zimy, ale jest po prostu zimno potwornie. No ale trzeba do was nagrywać. Coś mi tu jeździ cały czas, jakimiś jeżdżą, nieważne. Kochani, dziękuję wam za to kolejne spotkanie. Bardzo was ściskam. Bardzo was pozdrawiam, ja sobie jeszcze po prostu ugryzę batona. Widzimy się w następnym vlogu, on będzie chyba z Bydgoszczy, z Wielbienia, tak mi się wydaje. Musiałeś akurat tutaj stanąć, tak, żeby mi tutaj burczeć. No tak to jest w życiu. Miejcie się najlepiej na świecie, ściskam, pozdrawiam, błogosławię z Bogiem. Pa! Mm, pycha.